Siemanko, w dzisiejszym odcinku wbiję Crowa na trzydziestą piątą rangę. Zostawcie lajka oraz subskrypcję na moim kanale, aby nie przegapić następnych odcinków z tego daily, co teraz nagrywam. To jest czwarty odcinek. I teraz wyszukujemy graczy, wszystkich znalazło. Gramy sobie na piłce. Okej, mamy mityczną Shelly w drużynie. A tam jest dwóch diamentów i złoty. Spowalniamy Bibi gadżetem. Tutaj Ali nas próbuje podjechać, ale się kill liczy Karlowi. Przez to, że go podpalił. Dobrze idzie nam jak na razie. Obijam tego Surge'a. Spowalniam tą Bibi, tą Ali. Ejej. Chyba jeszcze żaden kill mi się nie liczy. Ale dobra, mam pierwszego killa i mamy gola. jeden do zera. Ta Szelka zdobyła tego gola. Spowalniamy. I Karl zabił tego Surge'a. Ali niestety zabiła naszą Szelkę z drużyny. Dobra, ale znowu się kill liczy Karlowi. O, teraz się mi liczy kill. O, teraz znowu mi się liczy kill. Aj, podałem do Szelki, ale... Aj, niestety nie ma jeszcze gola, ale dalej atakują moi teammateci. Zabili Bibi. I zabili Surge'a. Ojej, ale Ali pędzi na naszą bramkę. Ale dobra, zabiłem ją. Sobie przestawię ten miejsce do kamery. Tam Bibi ma piłkę. Znaczy nie do kamery, tylko do nagrywania, o to mi chodziło. Dobra, tutaj bierzemy tą Ali i ją zabijam bardzo ładnie. Jeszcze pięćdziesiąt sekund gry. Musimy albo przetrzymać piłkę, albo strzelić jeszcze jednego gola. Dobra. Ale jeszcze zabijam na koniec. No co ta Szelka zrobiła? No nie, i ten Surge mnie jeszcze zabił. Dobra, przeciwnicy mają teraz piłkę. No ja nie wiem, co ta Szelka zrobiła. O, to toksyczna jest w ogóle, bo łapka w dół. Ale dobra, mam killa kolejnego. Ale dwadzieścia sekund, to powinniśmy to wygrać.
Chociaż za- zabijam jeszcze. Nie, to Karl zabił. Ale dobra, zdobyliśmy drugiego gola, a więc mamy wygraną. Co prawda nie jestem gwiazdą gry. O, wszyscy z naszej drużyny mają po osiem kili, ale to była bardzo ładna gra. Tylko dwa zginięcia, więc mało. I teraz sobie gramy jeszcze raz na piłce. Jeśli teraz wygramy, to mamy tę trzydziestą piątą rangę na kruczku. Jest tam mityczny Daryl w tamtej drużynie oraz Kit Diament. Tutaj Kit się do nas próbuje wedrzeć, o właśnie. No nie, na mnie skacze. Ojej, ale nas, znaczy nam strzelili gola. jeden do zera dla przeciwników. O nie, żeby teraz Kit na mnie nie skoczył. Moi teammateci w sumie to stoją i nie wiem, co oni wyrabiają. Nie, gra, nie grają zbyt dobrze, tak szczerze. A, oni... Taktyka Kid i Daryl. Ale jest! Zabijam tutaj. Jest i mamy gola! Jest! jeden do jednego. Wyrównałem tutaj. A więc dalej mamy jeszcze szansę wygrać ten mecz. Ojej, Kit się do mnie z gadżetem zakradł. Uff, sto osiemdziesiąt H P. Dalej żyje. Ale dobra, ależ złapałem tę piłkę. Naciskają tutaj na nas. Ajajaj. Ale nam strzelili gola i to przegrywamy. No cóż. Ale, aha, bo tam jeden z naszych teammateów miał mniej puszek, bo się nędznik wyświetlił. Zobaczmy. O kurde, ten pan P to miał ledwo stówę. No to się nie dziwię, czemu przegraliśmy. Ale fajnie, dostaliśmy nędznik, to nic, a nic nie straciliśmy. A więc teraz gramy dalej. Może teraz będą jacyś lepsi teammateci. Jest Koletka oraz Amberka. Amberka złota, a nie wiadomo jak tam Koletka. Nie wyświetla swojej rangi, ktoś mnie ogląda. Spowalniam gadżetem kogoś. Daucz idzie. Ale ma mało H P. Dobra. Koletka zginęła od nas. Przeciwnicy mają piłkę. Spowalniam wrogów. I biorę piłkę. Podaję tam do przodu gdzieś. Dobra, Daucz użył ulta i dlatego niestety nie ginie. Wybijam gdzieś tam na bok.
Lecę ultem. I ten Daucz zginie chyba od mojej trucizny. Aj, nie zginął, bo miał ten Star Power, co go leczył. Ale prawie zginął. Dobra, teraz zabijam go. O nie, nie możemy pozwolić, żeby Daucz wziął piłkę, no bo ma ulta właśnie. Ej, zmarnował go! Ale dobrze. To w sumie nie jest tak źle. I teraz to my mamy piłkę. Ojej, ale Rico tutaj ulta używa i nas obija trochę. Ale spowalniam tego Dauja. U, Amberka z hiperką jest przemocna. Dobra, z- udało mi się zabić tego gościa. Może będzie jeden do zera. I tak, wygrywamy jeden do zera. Musimy jeszcze te prowadzenie utrzymać. Ajajaj. Ale teraz przeciwnicy mają piłkę. Może ta Amberka zdoła ich podpalić. Podpaliła ich. I jest dobrze. Jest! I zabiłem tego Rico. I dalej atakujemy. O, teraz się, koledzy się liczy kill. Lecę ultem. Dobra, Rico mnie zabił, ale ta Lola zginie od mojej trucizny. Ach, no nie. Amberka mi zabrała killa, bo w ostatnim momencie ją dobiła. No cóż. Dobra, tu, ale tutaj Daucz zabity. Dobra, jeszcze zabiłem tego Rico. Dobra, już ta Lola nic nam nie zrobi, nie strzeli nam gola. I mamy tę trzydziestą piątą rangę na kruczku. Jeszcze tutaj animację zwycięstwa. O, Star Dropik, otwórzmy go sobie. O, dobra, zaakceptujmy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.